Siemaneczko w 14. części Let's Play Gothic 3. Oczywiście jesteśmy w Cape Dun. Arena. Arena to będzie nasza druga arena. Mam nadzieję, że pójdzie gładko, tak jak w tej pierwszej w Reddock. Chociaż teoretycznie, jeśli chodzi o miasto orków, to jest nasza pierwsza arena, bo pewnie orkowie tamtej w Reddock nie uznają, bo pewnie nawet o niej nie wiedzą. Dobrze, możemy troszeczkę tu się pokręcić, żeby to się wszystko tak troszeczkę odbagowało, to znaczy odbagowało, żeby to płynnie chodziło, zanim... O, właśnie o tym mówię. O tym mówię. Skurde, goticzek, goticzek. A pomyśleć, że mogłem teraz grać w Kroniki Myrtany. <laughs> Przyjdzie na to czas jeszcze, przyjdzie na to jeszcze czas. Czy jak to wezmę, to się nie zdenerwują, zajebiście, bo potrzebuję 3 paczek. Świetnie. To chyba już będziemy mieli 3, nie, też 2. Okej. No jest... O, a to mnie ciekawi. Bo ja bym sobie chętnie zajrzał do tego kuferka. Aha, nie będzie problemu, no to zajebiście. Paczka z bronią też się przyda. Halabarda tak samo. Nieźle na tym jeszcze zarobimy, dobra.
Jesteś tu, żeby walczyć na arenie?
Tak.
Co mogę wygrać na arenie?
Mistrz areny otrzyma miecz. Przegrani nie dostają nic.
Dobra.
Chcę walczyć na arenie.
Dobrze, zaczniemy od łatwego przeciwnika. Jeśli zdołasz go pokonać, porozmawiamy o czymś trudniejszym.
Co dalej?
Wejdź na arenę i walcz. Jeśli ją opuścisz, przegrywasz.
No to pokaż, na co cię stać.
Muszę się pilnować, bo kurwa silnymi atakami będzie chciał mnie rozpieprzyć.
Ej ludzie! Walka! Nie daj się!
Kurwa, szybkimi też zresztą.
Walcz! Dasz radę!
Dobra.
Nie daj się!
Spoczko. Pięknie. Zajebiście. Tarcza, mieczyk. Oczywiście bierzemy wszystko, zlecenie bufo. Pewnie. I zagadamy z nim, jak trochę oprzytomnieje, a przy okazji możemy sobie zjeść rybkę, bo troszeczkę oberwaliśmy. A musimy się przygotować do następnej walki.
Głowa.
Ty, diable, niezły jesteś. Daleko zajdziesz jako gladiator wyrazy uznania.
No i zajebiście.
Najpierw mała przerwa. Pogadamy później.
Dobra. Chociaż mogłem się dobra, nie będziemy na razie kimać. Mamy rybkę, to się najemy rybką. Aha, to jest zużyte. Tarcza czaszki. Miecz zapewne też.
Wszystko jest możliwe.
No oczywiście, że tak. A co to było?
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Twoja szansa. Dobra, Fadi. Myślę, że nadszedł czas, abyś dostał zadanie, którym udowodnisz mi, że znasz się na rzeczy.
Lepiej zważaj na słowa.
Z mieczem radzisz sobie, trzeba przyznać, całkiem nieźle, ale Damrok uważa, że powinienem
Poczekam.
Z tego będzie jeszcze więcej.
ciebie wezwać, gdy przyjdzie na to czas. Zadanie to wymaga trenowania złodziejskiego fachu, inaczej nie przetrwasz. Twoje zadanie: wkradnij się w szeregi buntowników, zdobądź ich zaufanie i dowiedz się, kto pomógł
Tak, pewnie. To miło się z tobą gada.
Naprawdę myślisz, że
odbić Ardę. Uruk jest mocno wkurzony. Musimy znaleźć tych ludzi. Nie zapomnij też o zdobyciu rebelianckich szmat, by w tym stroju rozerwą cię, bo w tym stroju rozerwą cię na strzępy.
Nie słuchałbym.
Na całe szczęście już ją dla ciebie zdobyłem, ale najpierw musi zostać wykuta.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Dzięki mojej wytyczce wśród piratów dowiedziałem się, że zdobyli projekt zbroi rycerskiej.
wszystko jest możliwe?
Idealnie. Po pierwsze musisz znaleźć ich kryjówkę. Powinien mieć gdzieś niewielki obóz.
Lepiej zważaj na słowa.
Powinni. Inaczej nie obrabowaliby przecież statków w tak prosty sposób.
Gorzej już być nie może.
Kradniesz ten projekt i dostarczasz do kowala. Reszta jest chyba oczywista.
<laughs> Mnie to nie przeszkadza.
Przynieś mi te informacje i upewnij się, że masz ze sobą złoto, a za sobą nie ciągniesz żadnych problemów.
Będzie jeszcze więcej.
Proszę, proszę.
Hej, co mam ci powiedzieć?
My napadliśmy na ten obozik piratów?
Ta sama stara śpiewka.
Raczej chyba nie, bo nie mamy żadnych planów zbroi.
Co mógłbym ci tu powiedzieć?
No właśnie, no mniejsza.
Wygrałeś, ale miałeś łatwego przeciwnika, więc to żadne osiągnięcie.
W końcu i tak cię muszę bić.
Jeśli chcesz, zorganizuję walkę z lepszym przeciwnikiem.
Pewnie.
Czekam na przeciwnika.
Nie słuchałbym.
Chcesz walczyć? Nie ma sprawy.
Powinien
Zmierzysz się z moim najlepszym zawodnikiem.
Kojarzyło mi się, że
Wejdź na...
Hej, co mam ci powiedzieć?
zawsze była walka po trzech na arena.
Ta sama stara śpiewka.
W Reddock też mieliśmy dwóch i tutaj...
Ej ludzie! Walka!
Dobra. Silne ataki go zgubią, tylko musimy bardzo uważać na nie. Pięknie. Dobra, zajebiście.
Na spokojnie. No i pięknie. On miał broń orkową. Wiadomo, że kurde, wschód Myrtany.
Gorzej już być nie może.
Fajne rzeczy ma i potkę.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Dobra, niech oprzytomnieje. Dobra, już się leczyć nie będziemy.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Mam jakieś tam ciekawe żarełko jeszcze do zjedzenia. Mam trochę kotletów w sumie.
O, moja głowa.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Dobra.
Dobra walka, przybyszu.
Też tak myślę.
Uważaj na siebie.
Lepiej zważaj na słowa.
Wygrałem.
Człowieku.
Tak, to była dobra walka. Nikt nie chce już z tobą walczyć.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jesteś nowym mistrzem.
Dostanę jakąś nagrodę?
Tak, ten oto miecz.
Wszystko jest możliwe.
Noś go z dumą, bo to dobre ostrze.
Gorzej już być nie może.
No, szeroki miecz. Exp wpadł, także świetnie.
Naprawdę myślisz, że...
Troszkę szkoda, że razem z poziomem nie rośnie nam HP, no ale mówi się trudno.
Co mógłbym ci tu powiedzieć?
Pisaliście mi, że coś tam nawet dobiliście do 50 któregoś poziomu. Myślę, że ja też spokojnie dam radę.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Czekajcie, co ja miałem tutaj zerknąć? A, ta broń to orkowy szmelc pewnie.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Co on miał, a ja dostałem szeroki miecz.
Lepiej zważaj na słowa.
No nie, no to jest w ogóle mi niepotrzebne. Mam dużo lepszą broń,
Wiem, człowieku,
za którą musiałem dać naprawdę ciężką kapuchę.
wszystko jest możliwe.
Ale dobra, interesują mnie inne rzeczy.
Lepiej zważaj na słowa.
Wiadomość od Buforda. Hej, Darmok.
Sam mógłbym ci tu powiedzieć.
Słyszałeś, co Jens wczoraj mówił? Najwyraźniej naprawdę był w jaskini na plaży. Nie mam pojęcia, co tam robił, ale gdy wrócił, wyglądał na poruszonego. Zalał się w trupa i zaczął bredzić coś o smokach.
Mieli dość problemów.
Ciężko było cokolwiek z tego zrozumieć. Może przyjrzałbyś się dokładnie tej jaskini.
Już być nie może.
To o wiele lepsza perspektywa niż nadstawianie karku na arenie. Ach, tak przy okazji ciągle wisisz mi 40 sztuk złota. Do zobaczenia, Buford.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
No tu chyba był smoczek jakiś, tylko taki mały. No ale dobra.
Wiem, człowieku.
A i ma wschód Myrtany. Tutaj jest pewnie ta jaskinia.
Naprawdę myślisz, że
Raczej nie czuję się na siłach tam zapuszczać.
będzie jeszcze więcej kłopotów.
Czego chcesz, Mora?
Porozmawiamy później.
Trzymaj się!
Problemy same się rozwiązują.
Dobra, no tu nie pogadamy sobie.
Daj pogadać w spokoju.
Kuszę wyciągnął, jakiś mieczyk też wyciągnął.
Wszystko jest możliwe.
A ten co tam wyciągnął? Nie, ten na razie nic.
Porozmawiamy później.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Na latarni coś jest, oprócz lagów. Pogoda się skiepściła. Zastanawiam się, czy nie kupić sobie tych pancerza tych najemników za 5 koła, aczkolwiek nie wiem, czy buntownicy mnie nie rozerwą za niego. Chociaż chodzę tu w pancerzu straży milicjanta i orkowie jakoś nie mają z tym problemu. Ciekawe.
A wydaje mi się, że... Chociaż nie do końca wiem, jak to działa z tymi pancerzami tutaj. Coś tam modyfikacja mogła pozmieniać, ale wydaje mi się, że podczas instalacji zaznaczyłam tak, żeby był problem, że nie można w niektórych pancerzach gdzieś tam wchodzić.
Z tego
Stać! Ani kroku dalej!
Lepiej zważaj na słowa.
Chcę przejść.
Możesz wejść.
Naprawdę myślisz, że
Aha. A jaką mam reputację? Czekaj.
wszystko jest możliwe?
Pokaż mi reputację.
Naprawdę myślisz, że
85. A, no to faktycznie mogę wejść. Tego i tak nie otworzę. Muszę się tych otwierania tych zamków nauczyć w pierwszej kolejności.
Już to wiem.
U tego gościa. Podoba mi się, że już widać, że czytałem z tego pulpitu, nie? Bo już nie jest pomarańczowy.
lepiej zważaj na słowa?
Pytanie tak. Czy ja mogę wejść tam? Obstawiam, że raczej nie.
Niemożliwe.
Arcytrudnych zamków drzwi.
Niemożliwe.
No, tam jest paladyn.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Nie daj się Mamy oko na wszystko.
Ale mamy reputację na odpowiednim poziomie. Może wrócimy. Poczekaj, jakie mamy zadania w Cape Dun? Ekwipunek, kufer, paczka z bronią.
Mógłbym ci to powiedzieć.
Muszę poczekać do nocy, ale na początku oddamy te trzy paczki z bronią.
Mam tu 3 paczki broni dla was.
Dobrze, nawet doskonale. Dziękuję. Masz. Zapłacę ci za nie.
No i zajebiście.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Oddaliśmy zadanie, kasa zarobiona, dziennik wyczyszczony, bunt jeszcze się nie uruchomił, także myślę, że takie... Co jest, kurwa?
Zatrzymaj się, ty psie. Pokazałeś mu!
Rabuś? O kurwa. Nie spodziewałem się, że razem... O kurwa. Razem z orkami
Pokazałeś mu, kto tu rządzi.
będę <laughs> tłukł się z rabusiami. Dobra. Ale takie czasy. Takie czasy. Tutaj pomożemy chłopakom.
Ani kroku dalej.
Dzielny bandyta. Ja ci kurwa dam. Dzielny bandyta. Tam jest już całe stado.
Dedykuję to zwycięstwo Beliarowi!
Mocno, mocno. Ale kurwa, zaskoczyła mnie ta zadyma. Oczywiście bierzemy wszystko, co możemy z nich zebrać. Uzbrojony, coś tam. Czekajcie, bo tu jeszcze broń mu wypadła. Nie zwróciłem uwagi, czy on dwuręczny, czy on tą pałkę używa jako broń dwuręczna, czy nie. Chyba tak. Kurwa.
Tu jeszcze jedno ścierwo powinno leżeć. No jakieś tam śmieci mają przy sobie.
Uważaj na siebie.
Dlaczego to doszło? Ale myślę, że rabusie to jeszcze gorsze ścierwa niż orkowie. Tu jeszcze chyba powinien być jeszcze jeden, dokładnie. Dobra. O, coś tu, młot dwuręczny. Dobra, chyba możemy stąd iść. Jeden niewolnik zginął, szkoda. Tu chyba możemy wejść, nie?
Stać! Ani
Mogę pomówić.
Możesz wejść. Uruk na ciebie czeka, Mora.
Dokładnie. Sejwik. I wchodzimy. On powinien trochę wiedzieć niż tacy zwykli orkowie. Coś więcej wiedzieć. Może trochę nam rozjaśni. Zobaczymy.
To ty jesteś tą morą, która tak bardzo się przysłużyła naszemu miastu. Moi wojownicy o tobie mówią.
Mam nadzieję, że nic złego.
Szanują cię. Mnie to wystarczy.
Trudno do ciebie dotrzeć.
Przywódcy orków nie zadają się z byle którą morą. Mamy ważne zadania w służbie naszego własnego ludu. Nie zajmujemy się sprawami niewolników. Od tego mamy najemników.
Jakie dokładnie zadanie ci wyznaczono?
Usiłuję wypędzić buntowników z regionu nadbrzeżnego. Są wszędzie. Nawet w tym mieście. Nie udało mi się jeszcze odnaleźć ich kryjówki. Niewolnicy nazywają ją Redok. Dla mnie to gniazdo szczurów.
Okej. Zniszczę dla ciebie Redok. Może spokojnie, spokojnie, może troszeczkę.
Co jeszcze możesz mi powiedzieć o Xardasie?
Gdy do nas przybył, prawie przegraliśmy pod Faring. Wtedy jednak odebrał morom magię run. Nasz drugi atak na Faring sprawił, że zamek zamienił się w rzeźnię.
Opowiesz mi więcej o tym Faring?
Faring to forteca w wysokich górach przy przełęczy prowadzącej do Nordmaru, w pobliżu waszej stolicy Vengardu. Stacjonują tam nasi najsilniejsi wojownicy. Podróż do Faring ma dla Mory sens tylko wtedy, gdy jest ona słynnym gladiatorem.
Okej, dobrze wiedzieć.
Co zrobiłeś, aby odszukać Redok?
Moje oddziały patrolują region nadbrzeżny dniem i nocą. Schwytałem nawet paladyna i codziennie go przesłuchuję. Bez powodzenia. Nie chcę gadać.
Chcę porozmawiać ze schwytanym paladynem.
Siedzi w latarni. Rób z nim co chcesz, ja nie mogę z niego nic więcej wyciągnąć.
Dobra, zajebiście. Boję się aktywować jakieś zadanie, które wymusi na mnie pewne działania. Jak będzie, wiecie, takie zadanie, które leży w dzienniku, to okej, ale takie zadanie, które pociągnie od razu za sobą konsekwencje, jak je tylko aktywujemy, no to troszkę się tego obawiam.
Co z buntownikami wewnątrz miasta?
Do tej pory nie udało mi się ustalić tożsamości przywódcy. Sukinsyn doskonale się ukrywa. Odszukaj go i wyeliminuj z obiegu.
Okej. Ale widzę, że chyba możemy po prostu pozbierać te zadania, nie?
Zniszczę dla ciebie Redok.
Wielkie słowa jak na małego człowieczka. Miałem cię za zwykłego najemnika. Teraz jednak zaczynam mieć wątpliwości. Pokaż, co potrafisz, zabijając przywódcę Redok. Hojnie cię za to wynagrodzę.
Nie wątpię. Zaczekaj, Mora. W okolicy przebywają dwa oddziały moich wojowników. Mają ci pomóc w walce. Idź im to przekaż. Powiedz im, że jeśli z tobą nie pójdą, to im nogi z dupy powyrywam. <laughs> Okej.
Zaczynam rozumieć, jak oni myślą.
Pewnie chodzi o na farmie patroli przy ognisku. Dobrze, że ich nie ukatrupiłem. Mam nadzieję, że wzięcie tych zadań zniszczy obóz buntowników. No, że nie zepsuje mi niczego, nie? No reputację mam na stówę i tak dalej, nic mi na razie nie zepsuło. Pytanie, wiem na pewno, że jak odbijemy miasto, to co jakiś czas orkowie będą próbowali odzyskać to miasto, ale czy jak wybijemy Redok, to czy buntownicy też będą chcieli to co jakiś czas odzyskać? Ciekawe. Chyba tak, ale nie jestem pewien. Na razie tylko wzięliśmy zadanie. Chyba nie ma żadnych konsekwencji z tego powodu, więc niech sobie będzie w dzienniku. Już pogodziłem się z faktem, że pewnie sporo zadań mi zostanie w tym dzienniku, bo ich nie będę chciał zrobić. Pogodziłem się już z tym faktem. Tak działają te mody, głównie konsekwencje. Co ja chciałem? A, do Paladyna chodź. Ja. Dobra.
Człowieku, czego chcesz?
Spokojnie, nie panikuj. Marchewka. Dobra.
O nie, tylko nie to, błagam. Ach, nie jesteś orkiem. Jak się tu dostałeś?
Chyba pancerze są przeniesione z dwójeczki, nie? Czy mi się tylko wydaje? Wydaje mi się, że są.
Kim jesteś?
Nazywam się Wenzel. Jestem paladynem, pochodzę z Montery.
Byłeś paladynem.
Walczyłem tam z orkami.
Co się wydarzyło w Monterze?
Pewnej nocy, tuż przed świtem, miasto otoczyli orkowie. I tyle tego było. Niemal połowę z nas zabito, reszta trafiła do niewoli.
Gdzie jest ta Montera?
Na północy. Aby tam dotrzeć, musisz przebyć łańcuch górski rozdzielający wybrzeże od reszty krainy.
Czemu ty jesteś więźniem, a nie niewolnikiem?
Jeden z ich łowców niewolników zaciągnął mnie tutaj i sprzedał orkom. Od tej pory orkowie przychodzą tutaj codziennie i mnie przesłuchują. Chcą, abym zdradził im położenie obozu buntowników Redok.
Co wiesz o Redok?
Redok to jedyne na całym wybrzeżu schronienie dla buntowników. Pierwej sczeznę, niż powiem komukolwiek, gdzie ukrywają się moi bracia.
Gdzie jeszcze znajdę buntowników poza Redok?
Wszędzie. W całym kraju są ludzie przeciwni władzy orków. Ukrywają się w lasach, jaskiniach, na urwiskach. Orkowie nigdy ich wszystkich nie wyłapią. Nie spoczniemy, póki nasze królestwo znów nie będzie wolne.
Nie, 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 nie będziemy tego robić. Chociaż ciekawi mnie, czy to od razu oznacza bunt? Okej, jeszcze tak na szybko.
Człowieku, czego chcesz?
Można z nim pogadać, bo spokojnie, jeszcze miasto nie wybuchnie.
Uwolnijmy to miasto.
Wielu już proponowało mi udział w tym przedsięwzięciu.
I?
Dopiero przy tobie wierzę w szansę powodzenia. Mimo to dwóm osobom będzie bardzo trudno to osiągnąć. Dobrze się nad tym zastanów.
A do tego potrzebuję broni, mojego miecza. Gdzie mogę znaleźć twój miecz? Jest w posiadaniu orków? Nie, kiedy dojdziesz do Montery, szukaj jaskini z wilkami na południe od miasta.
Znajdziesz w niej miecz, który mnie nigdy nie zawiódł. Ukrywałem się tam, zanim Gamal mnie uwięził.
Dokładnie.
Zostaw mnie w spokoju.
Czyli dostajemy zadanie. Jeszcze miasto nie wybuchło, także... Już myślałem, że nie mogę stąd wyjść. Także spoko. Montera. Czy to będzie czasami Montera?
Wszystko jest możliwe.
Nie. Czy to będzie tutaj?
Naprawdę myślisz, że
Aha, ten pucharek, dobra, za 100 sztuk.
mógłbym ci to powiedzieć?
Tak, tutaj jest, dobra. Mniejsza. Na dzisiaj to tyle już ostatecznie, także na razie.